Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku wam pokazuję błąd z Discordem. Właśnie prawdopodobnie każdego zablokowało, aż też zbanowało. I akurat mnie zablokowało, nie wiem już. Mojego kolegę też zablokowało. No i nie wiadomo, co się dzieje. Dosłownie za nic zostaliśmy zablokowani. Prawdopodobnie jest jakiś crash Discorda albo jakiś problem, bug. Więc jak to się wam u was dzieje, to się nie bójcie. Bo ja też takie coś mam. Więc tak naprawdę to jest jakiś bug, możliwe to będzie za niedługo naprawione, choć nie wiadomo. A jak będzie się to dłużyło, no to napiszcie na przykład do supportu, do Discorda, że dostaliście bloka. Jak to nie zostanie u mnie usunięte w ciągu godziny, no to ja, znaczy nie w ciągu godziny, tylko w ciągu dnia, no to ja napiszę do supporta, więc ja też wam polecam to zrobić. Choć nie wiem, jak dopisać do tego supporta, choć jakoś się dowiem. Nie wiadomo to są za co się dostało bana na Discordzie. Weźcie, dajcie znać w komentarzu, czy też macie taki bug. Proszę, dajcie, żebym wiedział. Bo tylko wiem, że mój jeden kolega ma bloka na Discordzie. Więc weźcie, proszę, napiszcie w komentarzu, żebym się dowiedział. No to byłoby na tyle w tym odcinku. Siema.